Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Team Promotion Marketing i PR Sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl.
Jędrzej, debiut w górskich samochodowych mistrzostwach Polski. Ty jesteś bardziej zawodnikiem torowym niż górskim.
Tak, dokładnie torowym. Startuję w Europejskim Pucharze Golf Cup. A tutaj w Sopocie jestem, można powiedzieć tak treningowo gościnnie. A to myślę, że to będzie jedyna runda w tym sezonie GSMP. No i tak, zobaczymy, jak to będzie. No, mój Golf ma 260 koni, jestem w klasie E1 plus 2000, więc konkuruję z 600-konnymi Lancerami i Porsche, <laughs> więc na pewno nie będzie łatwo, no ale będziemy jechać po najlepszy możliwy czas.
Jędrzej, specyfika wyścigów górskich to tak jakbyś jechał w golfie kwalifikacje, po czas.
A jedno okrążenie, zgadza się. Więc na pewno będzie problem z dogrzaniem opon. To jest coś, z czym będę musiał sobie jakoś poradzić. Normalnie w wyścigach płaskich najpierw poświęcam całe okrążenie na przygotowanie sobie temperatury opon do uzyskania najlepszego czasu. No tutaj tego nie ma, więc jadę na chłodnej oponie. Pogoda też jest taka, a nie inna, więc to będzie jakieś nowe doznanie na pewno.
Na debiut wybrałeś sobie dosyć szybką i trudną trasę.
A dobrze, że jest szybka. Nie wiem, czy jest bardzo trudna. Mówi się, że tutaj za dużo tych ciasnych zakrętów nie ma. To mi akurat pasuje, bo bardziej ta trasa przypomina specyfikę torową. Nie jest zbyt rajdowa. I myślę, że będzie ok.